Wcześniej. Nawet był taki głośny szum o tym, że serwery teraz się będą robić na tym Minecrafcie. Że już to nie będzie takie Co ja przestawiłem? Puta! Klawisze przestawiają coś, ale jaja. Aha, że jak najeżdżasz i klikniesz, to ci się ustawia. Dobra, ej, fajne, fajne. Tyle rzeczy się zmieniło, ludzie, po prostu to jest wow, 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 wow. Masakra. Masakra dla mnie. Dzień dobry, hallelujah! Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii, oczywiście, naszej serii Drżące Wyspy, której już tak dawno nie było, god damn it. To jest drugi odcinek, który nagrywam. Jestem w tej dziadowskiej dżungli, w której ostatnio skończyłem i w której stwierdziłem, że założę sobie bazę. Jednak stwierdziłem, bo kobieta zmienną jest, że w sumie nie jest to jakieś moje przeznaczenie. Nie czuję, żebym... O, a co tam jest? Dobra, nie mów hop przed zachodem słońca, jak to mawia mój kolega. Pójdźmy sobie tam i zobaczmy, co to jest za dziadostwo tam, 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 tam. Bo może w tamtym buszu właśnie zrobimy sobie obóz. W sumie nie mam jakiegoś takiego hype'a wielkiego na zrobienie sobie domku na drzewie, bo te drzewa takie mizerne trochę są, jak na domek. Trzeba było je nieco przebudować, żeby wyszło z tego coś fajnego, a tego nie chciałbym robić, bo nie chcę też niszczyć tej natury tutejszej. Dlatego stwierdziłem, że znajdę sobie coś nowego. I tutaj widzę miejsce z potential. You've got potential! Patrzcie, jakie to miejsce ma potential. Fajne, nie? Fajne. Jak na taką ukrytą bazę. Bierzemy? Bierzemy. Dobra, tutaj sobie zbudujemy nasz obozik. Okej. Więc tak, gdzie jest moja łopata? Ja nie mam w ogóle żadnej łopaty. To jest jakiś wstyd. Wstyd i hańba. Wstyd i hańba. Postawmy sobie to tutaj. Ja zrobię sobie coś takiego jak... A postawię jeszcze sobie piecyk. Tutaj już się generalnie osiedlamy, nie? Tak. Dobra. Maciek wsadza tutaj... O, ja mam 6 żelaza. Wsadzę sobie tutaj żelazo. I Maciek też powoli zaczyna ogarniać patyki. Hop, hop, patyki mamy. Kranik, dobra, to nie. Tu się będzie to przetapiać troszeczkę. Dobra, czy mamy jakieś kamienie? Mam trochę kobla. Dobra, zrobię sobie wstępnie łopatę z kobla. Jej, mam łopatę z kobla! Cobblestone. Dobra, i pozbędźmy się tego gówna tutaj. I też lubię tą kolorową trawę. Wy nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja uwielbiam takie trawy. Takie trawy są po prostu genialne. Dobra, pozbyłem się tego. Jeszcze tego. Dobra. Te takie bagna tutaj w sumie mogą zostać. I jeszcze zrobimy tak, żeby tych liści tutaj dziadowskich nie było, bo te liście są zdecydowanie mało przyjemne. Tam, taram, taram. <laughs> Okej, zbieramy. Jedno drewno. To są takie drzewa. W ogóle nie wiem, czy to mogę nazwać drzewem, bo to jest takie małe, że to jest Matko Święto. Dobra, zbierzmy sobie te takie, o, a czy zbierzmy sobie, zniszczmy je, bo troszeczkę mi tutaj będą przeszkadzały w mojej wizji. Mojej wizji przyszłości.
Zrobimy sobie tutaj taki mały porcik. Ja sobie może troszeczkę podrążę nawet tutaj, chociaż nie, z drugiej strony nie za bardzo podrążę, bo tam też jest w sumie dosyć płytko, więc nawet nie ma co drążyć. Tu mamy drzewo. Zrobimy sobie może w tym drzewie jakąś wieżę strażniczą, co ty myślicie? Byłby to całkiem fajny pomysł w sumie. Tutaj mamy też widok na takie jeziorko fajne. Ej, całkiem spoko jest to miejsce, całkiem spoko jest to miejsce. A też dziwne, że odkryłem je w sumie przypadkiem. Dobra, zbierzmy sobie może jeszcze to tutaj, co tutaj mamy. I powoli zaczyna się ogarniać. Już mam 5. level, Jezus Maria, kiedy ja to zrobiłem? Jeszcze za wydobywanie tego dziwactwa ma się doświadczenie, matko. Tu jest znowu Cocoa Beans, Boże! Ja pamiętam te czasy, kiedy Cocoa Beans to był naprawdę, naprawdę rarytas. Jak ktoś miał Cocoa Beans, to wow, on ma Cocoa Beans, pewnie zwiedził masę dungeonów. A teraz jest tak, że Cocoa Beans jest praktycznie wszędzie w tych dżunglach nieszczęsnych. Bierzmy sobie więcej tego, bo tutaj widzę coś jest. Ja bym to dirtem potem zalepił, czy coś takiego. Hop. O, popatrzcie, sporo tego. To jest nawet więcej jeszcze, o Jezus. Zobaczcie. Pod wodą się nieprzyjemnie kopie. Wolałbym wyjść, o, tutaj. A to jest dosyć płytko, to można kopać nawet w tej wodzie. Bo ja mówię wam, tylko to wykopię dosłownie. Popatrzymy z innej perspektywy, jak to wygląda i spróbujemy powoli ogarniać sobie bazę. To będzie taki, nie wiem, coś ala jakiś Robinson Crusoe. Zobaczcie, wlała mi się tutaj woda. Nieprzyjemna sprawa. Zalewmy może to dirtem, bo w sumie czemu nie? Czemu miałaby to być nie zalepi... Ale zaraz, tak źle zalepiłem. Trochę źle, źle, źle. Maciek, źle, źle. A zaraz, a tutaj nie ma tego? Dobra, powiedzmy, że to będzie tak. Hop, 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 hop. Dziękuję. Dziękuję! To mamy zrobione. To jeszcze mi bardzo tutaj nie pasi. Tego się pozbądźmy. Co w ogóle tutaj robi piasek? Matko. Tam jest kolejne. Nie, ja podziękuję już za ten węgiel. <laughs> Dobra. Powiedzmy, że tu mam takie małe mokradła. Jeszcze tutaj sobie zrobimy oczywiście takie osłony, żeby raczej nie było widać tego gdzieś z daleka. Ale ja mówię, popatrzmy sobie na to z innej perspektywy i będziemy w stanie zobaczyć wtedy, co muszę jeszcze tutaj zedytować, żeby wyglądało to już troszeczkę fajniej. Czy mam jakiś chleb? Nie mam chleba, ale mogę zrobić sobie zupkę grzybową za chwilę. Hop, hop, hop. Okej. W sumie niczego sobie miejsce, niczego sobie wejście. Można w sumie zrobić tutaj jakby takie poboczne wejście do mojego kompleksu jaskiń, którego w sumie jeszcze nie obmyśliłem, ale w sumie fajnie było takowy kompleks sobie zrobić. Kompleks jaskiń zawsze był dla mnie podstawą do zbudowania czegoś bardziej ambitnego. Hop, hop. O, żelazo więcej, zobaczcie. Czy już nadchodzi noc? Czy mi się wydaje? Nie, nie. Proszę, tak ciemno jest tutaj. Przepraszam za wprowadzanie was w błąd. O, patrzcie, mamy iron ingoty. Doszło mi troszkę expa z tego, co widzę za te przetapianie. Też dla mnie to jest niezrozumiałe. Za przetapianie? No, bez jaj. To jest dziwne. Też miałem takie wrażenie. Dobra, łopata nam raczej tak mniej będzie potrzebna. Wolałbym mieć miecz.
Okej. I wsadźmy sobie może jeszcze do tego piecyka to, co wydobyliśmy teraz. Hopsasa, dziękuję. Przydałoby się zrobić drugi piecyk. Zrobię sobie drugi piecyk, w którym będę przytapiał żarło powoli. Hop, cocoa beans, odejdźcie. Wstawmy sobie tutaj jednego coala. I cztery, albo dwa w sumie wstawmy, dwa w sumie wstawmy. Niechaj poznają me bogactwo. Przydałoby się też przetopić troszeczkę stone'a. I jakbym przetopił stone'a, to mógłbym w sumie... Albo chyba, że... Nie. Tutaj będziemy musieli postawiać jeszcze. Zrobimy tutaj coś na wzór takich jakby mokradeł. Zobaczcie. O. Takie, widzicie, tak jak jest tutaj trawa. To trawę się powiedzmy przeniesie i ona będzie tak tutaj dziwnie wyglądać na tych jakby mokradłach. Fajnie się w sumie tutaj wygenerowało nawet. Tam mamy jeszcze ośmiorniczki. Ludzie, tutaj to jesteśmy po prostu w dogodnej pozycji. Zjedzmy sobie kurczaczka przy okazji. Skoro już mi się napatoczył. I tutaj mi się przytapia żelazo. Tak, to ja bym sobie zrobił jeszcze... Jeszcze bym sobie zrobił toporek. I w sumie z takim sprzętem ustawię sobie jeszcze łóżko. Ustawię sobie... Nie wiem, czy tu spawn mi się ustawi? Nie, nie ustawi mi się spawn, muszę się tutaj przespać. Dobra. Więc bierzemy sobie toporek i idziemy powoli szukać jakiegoś drewna na wejście. Jakby sobie zrobić wejście? W sumie generalnie ten odcinek to jest taka jedna wielka moja improwizacja, jak zazwyczaj to bywa z Minecraftem. Nie wiem, ja nie jestem jakimś człowiekiem od wielkiego planowania. W sumie planowałem tylko w swoim życiu kilka budowli i dla mnie to była no lekka strata czasu, no. Muszę to przyznać niestety. Gdzieżby tu zdobyć... Wolałbym zdobyć sadzonkę, szczerze mówiąc, żeby z tej sadzonki potem ewentualnie coś wygrzebać, niż niszczyć ten piękny, spójny las. Ale czegoś trzeba się niestety pozbyć. Ty wyglądasz mi na takiego, który powinien zniknąć. Dziękuję. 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 A właśnie, przecież ja mam sadzonki. Czemu ja nie chcę tego posadzić? Czy jestem jakiś upośledzony? W ogóle nie pomyślałem o tym, szczerze mówiąc. Hopsi. I przy okazji posadzę sobie na tych drzewach obok mojej bazy jakby, pseudobazy, bo ona jeszcze nie jest gotowa i tak dalej, i tak dalej. Postawię sobie tam słodkie te cocoa beans na drzewach, żeby mi rosły. O Jezus, jak teraz dziwnie pływanie. Tyle się zmieniło w tym Minecrafcie, tyle się zmieniło, ludzie, po prostu ja, wow, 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 wow. Masakra. Ale czas niestety dalej leci tak szybko, jak dawniej. Przy graniu w tą grę. To jest po prostu, ta gra to jest zabójca czasu. A zważając na to, że mam jutro jeszcze kartkówkę z biologii, to wypadałoby, żebym coś na nią obczaił, chociaż nie wiem, czy to zrobię, szczerze mówiąc nie wiem. Różnie to bywa ze mną. Znaczy różnie, no, rzadko, <laughs> szczerze mówiąc, jakoś mam motywację, żeby to zrobić. Czy mi się wydawało, czy ja przestawiłem jakby... A, dziwne. Dobra, ustawiamy, ale słodkie. Ustawimy te takie dziwaki, one mi potem podrosną.
Dobra, fajnie to wygląda, fajnie. Oh yeah! Z tej strony przydałoby się też jakoś zabudować, żeby te dziwaki nie mogły się do mnie dostać. Okej, dobra. No to zrobimy tak. Skoro tutaj mamy takie coś... Może zrobić wodospad tutaj. To by już w ogóle było. Chociaż ciężko jest zrobić taki dobry wodospad, szczerze mówiąc. Tutaj jest, wolałbym mieć takie raczej mokradła. Chociaż z drugiej strony... Nie, dobra, zabudujemy sobie tutaj po prostu jakoś to leśnie. Dobra, wiecie co? Mam pomysł. Skoro mamy troszeczkę tego drewna... 8, 2 jungle wood, to proszę. Tu mamy już tego więcej i tego więcej. Już 7. level, patrzcie. To zbudujemy sobie tutaj. Postawię sobie przede wszystkim pochodnie. Zbudujemy sobie tutaj takie wejście. Drewniane, drewniane, drewniane. Ja wykopię sobie powiedzmy <laughs> tutaj. Powiedzmy tutaj. Taki tunelik i spróbujemy coś tutaj ładnie wyimprowizować, żeby to jakoś wyglądało. <laughs> Okej, to łóżko muszę niestety zabrać stąd i postawię je powiedzmy gdzieś obok. O, powiedzmy tutaj. Wracaj na miejsce. No i myślimy, jakby to zrobić, żeby to wyglądało dosyć fajnie. Aha, no tak, Minecraft, no tak. Zapomniałem, że teraz te klocki się inaczej przekręcają. Ja wiem, czy to mi pasuje, szczerze mówiąc. Średnio, no. Bo jest strasznie niewygodnie. Ale z drugiej strony też nie takie... Można fajne rzeczy robić za pomocą czegoś takiego. To trzeba przyznać. Dobra, wezmę sobie jeszcze dirta w takim razie. A mam dirta w ogóle nie mam, to wezmę sobie piasek. I spróbuję... Aj, ja nie do końca o to chodziło. Spróbuję sobie postawić ten klocek tutaj. Tak o... O, nie tak! God damn it! Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby mi się tak ustawił ten klocek. No dalej mi się ustawia tak bokiem, zobaczcie. Muszę być jakby nad tym, ale w sumie nie mogę być za bardzo nad tym. No chyba, że... Już jest noc? Kiedy to zapadło? Boże święty. Dalej gram na normalu w ogóle? Muszę to sprawdzić, bo... Ta, dobra, jest okej. Walimy w kimę. A, i zapomniałem sobie przełączyć. O! Można coś tutaj pisać. Jest czat? Jest czat! What? Przecież to nie jest serw. Aha, no tak, faktycznie, bo to wprowadza... Dobra, nieważne, wiecie co? Nieważne. Zignorujcie to. Zapomniałem, że przecież wprowadzali te takie dziwactwa wcześniej. Nawet był taki głośny szum o tym, że serwery teraz się będą robić na tym Minecrafcie. Że już to nie będzie takie Co ja przestawiłem? What the? Klawisze przestawiają coś, ale jaja. Aha, że jak najeżdżasz i klikniesz, to ci się ustawia... Dobra, ej, fajne, fajne. Tyle rzeczy się zmieniło, ludzie, po prostu to jest wow, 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 wow. Masakra. Masakra dla mnie. Raz, dwa. No i jak ja mam teraz tamto postawić, no? No i jak? A jakbym postawił tak? Jakby to wyglądało?
No i dosyć, dosyć. Weźmy sobie to jeszcze raz. To spróbujmy sobie postawić teraz wszystkie takie, w sensie ten też na przykład. O. No w sumie. Chociaż nie, tak wyglądało jak wcześniej było chyba nieco lepiej. Oj, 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 o Jezus, gdzie ja to postawiłem? Wracaj do mnie, wracaj do mnie, kochasiu. Ty, oj, o, o. Patrzcie na wredniaka. Nie zejdzie do mnie. No weź, wciągnij. A, cholerny. Pieprzyć to. Dobra, więc widzę, że tutaj trzeba będzie przetopić troszeczkę kobla. Tutaj trzeba będzie troszeczkę tego kobla niestety przetopić, więc zbierzmy sobie to i je sobie. Następne oczywiście budowania już będą powoli ogarniane w przyspieszonym tempie, żeby wam się przyjemnie oglądało. Zresztą wyraźcie mi waszą opinię. Kotek?
Kotek, ocelot, ocelot.
A już go nie ma, poszedł sobie. Szkoda, szkoda. Miało być tak pięknie, ocelocie. Moglibyśmy być świetną parą. Nie, co? What? Nie, Sheo. A, znowu. Oh. Dobra, przetopiony kamień. Troszeczkę przetopionego kamienia dla mnie. Tam wsadzę kamień, to jest dobry pomysł. Tam wsadzę kamień i on się wypchnie.
Jej, zobaczcie, wypchnął się.
A jakbyśmy zrobili tak, że ja sobie skopię to i to i postawiłbym sobie... Ej. Postawiłbym sobie tak, o. O. Nie, wygląda słabiej niż poprzednio. No to postawmy sobie tak, jak było. Raz, dwa. A tutaj? Postawić sobie coś? Postawmy. A niech stracę. Chociaż nie, w sumie to nie wygląda fajnie. Dobra, więc tak, mamy wejście... Oj, wracaj, wracaj, wracaj. Mamy wejście ogarnięte. Dosyć. Z tego, co widzę. Zaraz zobaczę, jak to wygląda z daleka. No, dosyć, dosyć, dosyć. Jak takie wejście w sumie... Nie, wygląda fajnie. Okej, mi się to miejsce podoba. Mi się to miejsce podoba. I to będzie wejście do naszej prowizorycznej kryjówki. Pytanie brzmi, jakie Sheo zrobisz wewnątrz pomieszczenie? Jakiej wielkości? Maciek jeszcze nie wie, ale Maciek zaraz to wymyśli, więc spokojnie, nie ma strachu. O, cześć. Stone'ie. Potrzebuję jeszcze dwóch klocków stone'a. Dosłownie dwóch. Czy ja wiele wymagam? Dobra. Kopmy już powoli w środku, więc tak, to jest takie wejście dziwne. Ja sobie jeszcze zrobię, wykraftuję sobie drzwi do tego. Cześć, jungle. O Jezus. Faktycznie teraz są różne rodzaje drewna. Człowiek nie nadąży za tymi zmianami, po prostu nie nadąży. Na szczęście da się robić tak jak z wełną. Cześć, wooden door.
Jej, mamy drzwiczki, mamy drzwiczki.
Hopsy. Dzień dobry.
Dobra, więc tak, kopmy sobie teraz w takim razie. To będzie powiedzmy tak, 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 okej, więc możemy już w tym miejscu gdzieś kopać, w razie gdybym chciał mieć jakiś tutaj inny kolor, znaczy inny wygląd ścian niż od zewnętrznej. Zawsze, zawsze, zawsze będę uskuteczniał tą zasadę, że jakby mają być podwójne ściany i podwójne sufity, bo to wygląda bardzo fajnie. I mimo że ja jakimś świetnym budowniczym nie jestem, to i tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To i tak fajne rzeczy uda się zawsze zbudować, jak ma się takie podwójne ściany i tak dalej, bo wszystko się różni od siebie. Ile tam było? 7. 5, 6, 7, dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dobrze. I to samo zrobimy z drugiej strony. Taka jakby hala powitalna, powiedzmy, coś w tym stylu. Chociaż hala powitalna powinna być nieco większa. Potem zrobimy wejście jakby w głąb. Ile już wykopałem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I ryjemy tam. A co to jest? A, wydawało mi się, że to jest piasek. Postawmy sobie jeszcze tutaj pochodnie. Hopsi. Wreszcie mogę się relaksować przy Minecrafcie. Już tyle czasu minęło, odkąd się relaksowałem przy Minecrafcie. <laughs> Okej, Maciek, okej. Dzień dobry. Maciek w tym odcinku zaczyna budować sobie już powoli kryjówkę. W kolejnym odcinku na pewno Maciek już będzie ogarniał miejscówę dookoła. A czy miejscówę dookoła już Maciek ogarnął, ale będzie wizualnie ogarniał, w sensie rozglądał się za jakimiś fajnymi miejscami, może jakąś kopalnię znajdzie i coś tam sobie pójdzie popatrzeć, jak za starych dobrych czasów. Co Maciek jeszcze może zrobi? No nie wiem, zobaczymy, co Maciek zrobi. Maciek ma zawsze sporo pomysłów raczej. Jeżeli w długi czas, znaczy długim czasem... Co? Jeżeli przez długi czas nie grał w Minecrafta, to wtedy ma całkiem sporo pomysłów w głowie. Okej, zróbmy sobie jeszcze tutaj sufit. Dobra, ja już, chociaż w sumie jeszcze trochę czasu mi zostało, bo zawsze będę się starał, żeby te odcinki były tak po 24 minuty, powiedzmy, jak się uda. Także jeszcze w sumie mam parę minut, mogę sobie zobaczyć jeszcze dookoła, rozejrzeć się, albo ogarnąć nawet to miejsce. Ogarnę sobie to miejsce. Nie ma co tam się rozglądać, skoro tutaj nie mamy jeszcze ogarniętego jakiejś normalnej sypialni, żebym nie musiał spać za każdym razem na dworze, bo to wcale nie jest przyjemne, jak się pewnie domyślacie. Zwłaszcza, że mogą mnie za każdym razem zabić jakieś potwory, co też nie jest przyjemne. Hop, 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 hop. Dziękuję bardzo. Ogarnijmy sobie więc miejscówkę. Cześć łóżko. Cześć Maciek. Czemu nie można spać za dnia? Kiedy? Znaczy powinno być tak, że można spać za dnia. I wyświetlać się okienko, że wybierasz do kiedy chcesz spać. To było spoko. Do której godziny. To by się przydało szczególnie twórcom jakiejś maszyny. Patrzcie, jak to szybko urosło, ale dziadostwo. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Już dojrzałe jest? Ha, już dojrzałe. To też już dojrzałe, ale jaja. Dobra, więc sadzimy dalej, co tam się będę.
Patrzcie, to nawet się nie da przejść. Proszę, to jest traktowane jako klocek. I ten jeszcze. Cześć, kochasiu. Ciebie tutaj, ciebie tutaj. Jeszcze ty? Jezus, ile was porosło, matko. Tutaj i tutaj. Już mam w sumie jedno, znaczy dwa cocoa beans do przodu. Można sobie skabanić w skrzynce. Okej, skoro tam postawiłem, tutaj się jeszcze przytopiły moje kuble, więc ja sobie wezmę tego kubla. Cobblestone! I mamy teraz fajnie zrobione, zobaczcie. Tam, tardam, tardam. No, fajnie to wygląda, fajnie. Dobra, wejdźmy sobie do środka. Postawiłem zaraz, weźmiemy jeszcze cały ten grajdo z tej strony, bo po co mi to ma tutaj stać? Nieszczęsne. Zbierzemy sobie to do środka. Hop, hop, dobra. I postawimy sobie w sumie w środku, bo czemu nie? Raz i dwa. Raz i dwa. No i dobra, mamy jakieś prowizoryczne schronienie. Powiedzmy, że w tym się nawet da spać. Jeszcze tutaj sobie postawmy. O! I proszę, i proszę, jaka! Ciasne, ale własne! Przedsionek piekła, powiedzmy. To będzie mój bunkier, to będzie mój własny bunkier. Nikt mnie tu nie dopadnie. Znaczy, no, jak ktoś będzie chciał, to w sumie mnie dopadnie. Dobra. Jak zagospodaruję wnętrze? Nad tym się jeszcze będę zastanawiał, ale myślę, że tutaj fajnie było zrobić jakieś lampy. O, tutaj, tutaj, na takich krańcach. Bo to wygląda dosyć spoko. Zróbmy sobie na krańcach tego te pochodnie wszystkie. Raz, dwa. Ty sobie znikaj. Tutaj tak samo. O. I ty. I dokładnie tutaj. Raz, dwa. Oj, oj, oj. A tutaj jesteś, dobra. Nie, no jak ty stoisz? O, cześć. Okej. Tak mamy. Ty to wygląda, jakby to było jakieś oczy. Matko święta. Oczy! Okej, wstawmy sobie w takim razie to tutaj i to tutaj. No i dobra, no i dobra, no i dobra. Tu na środku nawet jest dosyć symetrycznie, więc mogę postawić sobie na każdym pochodnie. Fajnie, fajnie. Fajnie to wyszło, podoba mi się. Trzeba zrobić więcej pochodni. Maciek już robi pochodnie. Hop, i są cztery. Raz, dwa. Zbierzmy tego kobla. Okej. Dosyć, dosyć fajnie, dosyć fajnie. No i co jeszcze by... Maciek generalnie chce zrobić tutaj jeszcze... Znaczy w tym dokładnie miejscu zrobi się takie fajne zejście na dół. Albo windę na dół, nie wiem jeszcze. Zastanowię się nad tym, czy będzie mi się chciało robić mechanizmy. Wątpię, żeby mi się <laughs> chciało, szczerze mówiąc, znam siebie. Także no cóż, no ale wiecie, jakie mam chęci.
Mam chęci zrobić tutaj w każdym razie jakieś zejście na dół, gdzie zaczniemy budować już taki realny jakiś nasz mały kompleks. Myślę, że w kolejnym odcinku już będziecie w stanie zobaczyć u mnie przynajmniej pierwszy, znaczy zaczątek jakby tego wszystkiego. Spróbuję zbudować już... Spróbuję zbudować tam jakieś zejście i może dolne pomieszczenie spróbuję też ogarnąć. To jest dużo materiału, więc będzie można spokojnie... Już jest noc! Boże, jak te dni szybko latają w Minecrafcie. Zaorałbym też gdzieś pole. Zrobię sobie gdzieś tutaj poletko. Na tym poletku posadzimy sobie nasze kochane nasionka. I nasionka... O, proszę, akurat. I nasionka, które posadzimy, mam nadzieję, że wyprodukują mi chleb i siano, ale najbardziej mi zależy na sianie, szczerze mówiąc. W związku z tym, że chcę zwabić do środka zwierzątka. Tak, Maciek chce zwabić do środka zwierzątka. Dobra. A, nie mam tego rejka, czy tam jak to się tam nazywa w tych Minecraftach. Patyki mam? Nie mam patyków, ale mam za to drewno. A nie, zaraz, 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 tutaj jest drewno. O. Okej, i zróbmy sobie rejka. Rejk jeden dla mnie. Jak to się nazywa? Hoe, przepraszam, hoe. Okej. Hopsi, hopsi. No i dobra. Posadźmy sobie gdzieś, muszę znaleźć miejsce, ale teraz już jest noc. Ojojoj, ojojoj. No to posadzimy sobie powiedzmy wstępnie. A, pieprzyć. Tutaj. Mam nadzieję, że nic nam tutaj nie podepcze. Dobra, okej. To Maciek już kończy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zobaczymy się pewnie już niedługo w kolejnym odcinku Drżących Wysp, bo mam akurat ostatnio wenę na nagrywanie Minecrafta, takiego single player, żeby poczuć, nie wiem, taki feeling jak dawniej. Mam nadzieję, że poczuję. Na razie jest całkiem spoko, całkiem się przyjemnie gra. Tymczasem dziękuję wam, trzymajcie się i do zobaczenia.